Hej wam wszystkim, z tej strony wasz Dis i dzisiaj znowu gramy w The Stanley Parable.
All of his co-workers were gone. What could it mean?
Dzisiaj wyjątkowo gramy w ending, który wy zaproponowaliście.
Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.
Gramy w ending z komputerami. Nie dostałem niestety spoilera na temat tego. O, tam jest. Tak, bo chyba w poprzednim playthrough miałem zrobione. Musimy po prostu naciskać, naciskać komputery, restartować grę za każdym razem i szukać znowu tych komputerów i znowu naciskać. Nasz komputer ciągle się normalnie świeci. Wiem, że ten ending może nie jest jakoś odkrywczy.
All of his co-workers were gone. What could it mean?
Znaczy nie wiem, czy jest odkrywczy, bo jeszcze go nie widziałem, ale odkrywcze jest to na pewno, że będziemy chodzili wszędzie i klikać na komputery.
Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.
Więc musimy ich, ich poszukać na razie. Taki mały problem, prawda? Trzeba szukać, trzeba się... E, gdzie może być kolejny?
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
Jeden na pewno jest w, gdzieś tu. Albo jest w biurze szefa. O, w biurze szefa było.
Yet there was not a single person here either.
U pani sekretarki. Tam na pewno był jakiś komputer.
Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss.
Tu jest fajnie w środku, ale nie będę wam spoilerował.
Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office.
To już znamy na pamięć ten standardowy tekst narratora. I tadam, o tu jest komputer. I zobaczymy, jest i jest, tadam. Czyli już mamy trzy. Okej. Back in the game again, the end is never the end. To może oznaczać jedno, tylko że ta gra się nigdy nie skończy. Po co się ma kończyć?
All of his co-workers were gone.
No, szukamy komputerów.
What could it mean?
O!
Stanley decided to go to the meeting room.
Coś tu się... Nie, nic się nie zepsuło.
Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace.
I chyba wszystko jest ok. Teraz wystarczy, żebym znowu kliknął tu. I powinno zadziałać. Prawda? Zadziała. Nie zadziałało. Czyżbym jeszcze miał jakiś komputer do sprawdzenia?
All of his co-workers were gone. What could it mean?
No tak.
Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.
O, teraz zadziałał. Wcześniej nie zadziałał, przepraszam was. Moja nieudolność. Tadam! Tak jak powiedzieliście w komentarzach, to powinno tak zadziałać. Input received. I gdzieś trafiłem. Czy to będzie jakiś secret? Witaj, Stanley! W niebie! Nie mówcie mi. To wszystko dla mnie? Te guziki, wszystkie dla mnie, tyle dźwięków, tyle kolorów. Dzięki wam. Dzięki wam odkryłem ten ending. Mogę naciskać taki przycisk, taki przycisk, taki. Może zaraz jakiegoś achievementa dostanę, chociaż nie, Steam jest wyłączony. Ciekawe, czy jak wszystkie guziki wyłączę, to coś się stanie. Może jednak coś się stanie. Nie, one się zaświecają na nowo. Dostaję powoli oczopląsu. <laughs> Ale fajny ending, dzięki, że mi go zaproponowaliście. Nie wpadłem na to, że trzeba te kom- komputery restartować co grę. Ale czas na kolejny ending, bo was nie zostawię z czterominutowym odcinkiem, nie jestem takim hamem. Widzę, że ciągle mam możliwość wejścia do tego. Okej, yeah. <laughs>
Workers were gone. What could it mean?
Tak, to znamy tą kwestię. Teraz zamierzam was zaprowadzić na kolejny ending, którego też jeszcze nie znam.
Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.
To jest ending, w którym możemy uciec z budynku. Niby.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
Oczywiście dzisiaj e, mogę być taki trochę nieogarnięty, jeżeli chodzi o tłumaczenie, gdyż słyszę czas. Może to przez to, że urodziny kolegi wczoraj były, którego serdecznie pozdrawiam.
Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's.
A na urodzinach się nie pije Coca-Coli.
Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office.
Samej. <laughs> Zmierzając do pokoju szefa, chcę znowu iść do windy. Aha, nie, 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 nie do tej windy z fajną muzyczką.
Okay, I think we all know the drill by now. Blah, blah, blah. Dark secrets, the keypad, Stanley pushes some buttons. Oh, hey, look, it's a new passageway.
O!
Quelle surprise.
What? What? Aha, bo my już tu raz byliśmy i może dlatego... Patrzcie. dwa cztery osiem pięć nie zadziałało? dwa osiem cztery pięć miało być. dwa? Nie. dwa osiem. Kurde, nie mogę trafić. Nie widzę celownika. Dlaczego on nie się otworzył? Chciałem sam nacisnąć guziki. Środek ekranu. Jest! I tak nic się nie otworzyło, bo jeszcze są drzwi otwarte, ale myślałem, że coś się stanie, jakiś secret, wiecie, taki secret ending, secret ending, secret ending. A chciałem wyprzedzić narratora i od razu wcisnąć klawisze, ale on mnie sam uprzedził, wiedział, co chce zrobić, ta gra wie wszystko o mnie. A tu jest czerwony guzik, najładniejszy guzik w tej grze. O, loading. Przygotujcie się więc na ucieczkę. Jak w szklanej pułapce. Uciekamy z tego budynku. Idziemy. Tak, tak, wiemy, mam iść prosto przed siebie, oczywiście.
Stanley walked straight ahead through the large door that read, Riot Control Facility.
O nie, jednak nie idziemy przed siebie. Jaka szkoda, prawda?
Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death.
E, mimo tego, że to przejście miało napisane ucieczka na tym, to prawdę powiedziawszy, na końcu tego korytarza czekała nas pewna śmierć.
The door behind him was not shut.
Drzwi za nim ciągle nie były zamknięte.
Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track.
Stanley miał ciągle możliwość zawrócenia i powrócenia na właściwą ścieżkę.
At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and bravely confront his death.
W tym momencie Stanley... Stanley podjął bardzo trzeźwą decyzję. Postanowił iść przed siebie prosto do swojej śmierci. Ja mu nie wierzę, że umrzemy, bo on zawsze kłamie.
Okej. Coś na nas teraz to będzie czekało? O nie, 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 nie. Syp na śmieci, wiedziałem. E, e, syp na śmieci.
As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever.
Ja w jakimś pudle, nie potrafiący skakać? Nie wyjdę stąd? Żywy? Nie?
Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this really is.
Powiedzmy, że ta ucieczka jest tą prawdziwą, bo lepiej umrzeć niż prowadzić takie życie, prawda?
Perhaps his death was of no great loss. Like plucking the eyeballs from a blind man.
Ja chcę żyć, ja chcę żyć, uciekajmy stąd jak najszybciej się da.
So he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life.
Okej, rozumiem. Narrator chce mnie zabić za to, że się go nie słuchałem po raz setny. Trzy, dwa, jeden. Żyjemy?
Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws.
Witaj, Stanley, wykrzyczał narrator. Podczas tego, jak Stanley został pozostawiony bez pomocy metalowym szczęką.
In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly.
No, trochę nas zabiła. Ale dlaczego to jest kobieta? O! Nieważne, w każdym razie nam pomogła. Duży napis The Stanley Parable i co? Nic.
And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever.
I jeszcze... Jeszcze kilka minut i Stanley zestartuje grę, powracając do swojego biura.
What exactly did the narrator think he was going to accomplish?
Tak jak zwykle. Co tak naprawdę narrator myślał, że osiągnie?
When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same.
O, jak w Matrixie. Kiedy każda ścieżka, która, którą idziesz, jest stworzona dla ciebie daleko w przeszłość, to jest to równoznaczne z tym, że umarłeś w momencie, kiedy kliknąłeś start.
Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start?
No, jeżeli ktoś nam planuje naszą własną przyszłość, to... O! Nic nie można zrobić? Nature Paintings, czyli co? O! To jest biuro, to jest moje biuro, tutaj idziemy, tutaj są komputery, tu idziemy tak, tu idziemy tak, tu idziemy tak i tu są drzwi, the two doors. Pierwszy wybór, jaki możemy ogarnąć. Co tu jest napisane? Employee Database. Nic takiego, nic takiego, nic takiego. Mogę włączyć te komputery z powrotem? Nie, nie da się. Zresztą są jakieś fajne rzeczy. Boss Office. Czyli tak wyglądało tworzenie biura, tak? Czyli na pewno to było pierwsze, to było drugie i to było trzecie. Chyba coś pomyliłem. Nieistotne. E, pamiętacie, w demówce był też taki office, taki jak mieliśmy chyba w jednym z endingów, o ile się nie mylę. Albo się mylę. Freedom Ending. Tak wyglądało na początku. O, są guziki.
Bum! Pewnie sobie zaspoileruję czymś. A tam jest jakieś wyjście, chciałem zobaczyć, co my tu jeszcze mamy do zobaczenia. Hmm, może coś ciekawego? O, biuro. Biura! Więcej biur. O, jak za szybą, jakbyśmy patrzyli na jakieś zwierzęta. Tak bym się czuł, gdybym pracował w biurze, jak zwierzę. O! A jak stworzyć japońskie R P G? Jak stworzyć najgorszą grę na świecie? Jaka jest różnica między kaczką? O nie, tego drugiego wam nie będę czytał net, o tym nie myślcie. Myślcie. Mówmy poprawnie. Warzone. To jest jakiś ending taki? Warzone. Podczas wczesnych prac stworzyliśmy ending, gdzie Stanley mógł skończyć na polu bitwy, walcząc z obcymi. Aha. Okej. Szkoda, że tej, szkoda, że tego endingu nie było. No ale autorzy pomyśleli, że to będzie niczym naśmiewanie się z ludzi, którzy robią, lubią e, grać shootery i to nie będzie dobrze skomponowane z klimatem gry. Tam jeszcze nie byłem. Tam jest zegarek. Romantycznie, prawda? O, tu są schody. <gasps> Schody. O, kanapa. Employee Lounge. Tak się czytało. Co tu mamy? Narrator Outcase. Keva, Kevin Brighting, the voice of the narrator. A, tak się to ten koleś. Głos narratora został nagrany. Przez dwa lata był nagrywany. Kurde, no to koleś się musiał nieźle namęczyć. Ciekawe, czy te dwa lata to są robocze godziny. Nie no, bez przesady, aż takim niewolnikiem raczej nie jest. Ale pewnie dużo robocze godzin spędzili nad tym, żeby stworzyć taki idealny i takiego idealnego narratora. O, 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 p, p, p. Tu coś jest jeszcze? Czy mi się zdaje? Tutaj jakieś bzdury są. Zenic Model. Jakieś kolejne rzeczy? The game is now paused. Czyli tak wyglądał na początku, tak wyglądało menu na początku. Rozumiem. Okej, zmierzamy dalej. I widzę coś kolejnego.
Oh, look at these two.
O, spójrz na tych dwóch.
How they wish to destroy one another.
Jak oni sobie, jak oni chcą zniszczyć jeden drugiego, jak bardzo jeden drugiego chce kontrolować.
How they wish to control one another. How they both wish to be free.
Jak obydwoje chcą być wolni. I nacisnąłem jakiś dziwny guzik, który...
Can you see? Can you see how much they need one another?
O, widzisz to? Widzisz, jak jeden tak bardzo potrzebuje drugiego?
Perhaps not.
Nie, pewnie nie.
Sometimes these things cannot be seen.
Czasami te rzeczy nie mogą być zauważalne.
But listen to me. You can still save these two.
Ale słuchaj mnie, wciąż możesz ich uratować.
You can stop the program before they both fail.
Możesz zatrzymać program, zanim oni dwaj przegrają.
Push escape and press quit. There's no other way to beat this game.
Naciśnij Escape i quit.
As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Stop Now may be your only true choice.
O, widziałem, jak się teksturki na siebie nałożyły.
Do choose it. Don't let time choose for you. Don't let
Dobra. Then it's never the end i chyba znowu wróciliśmy do naszego biura. I tak, i to jest właśnie ten ending, kiedy uciekamy i jednak nie uciekamy, bo zostaliśmy zabici, chociaż możemy to interpretować w ten sposób, że uciekliśmy umierając, ale i tak jesteśmy zapętleni i wróciliśmy do biura. Zostało nam jeszcze kilka endingów. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Grał dla was Dis. Po! Do zobaczenia kolejnym razem. Mam nadzieję, że się zobaczymy. Ciao!